Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. To są słowa z pierwszego listu świętego Piotra. Ponad tysiąc lat później, ponad tysiąc lat po świętym Piotrze, z pełną odpowiedzialnością mógł powtórzyć te słowa swoim współbraciom święty Franciszek z Asyżu. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, gdybyśmy zadali pytanie, no a z kim nam się kojarzy święty Franciszek z Asyżu, to niektórzy by odpowiedzieli, że był tym, który kochał przyrodę, kochał zwierzęta, troszczył się o zwierzęta, kochał pokój, wprowadzał pokój, kochał ludzi, kochał swoich współbraci i tak pewno wiele takich pięknych cech świętego Franciszka można byłoby tutaj wymienić. Natomiast wydaje mi się, że bardzo wiele osób nie ma świadomości albo w ogóle nigdy nie słyszało o tym, że na przykład Franciszek w litanii ku jego czci jest nazywany pogromcą szatana albo pogromcą, pogromcą duchów piekielnych. Franciszek jest tym, który pokazuje nam, jak walczyć z demonem. I pokazuje to przykładem swojego życia. Miał niezwykły dar, oprócz tego, że czytał, czytał w ludzkich sercach, to miał również taki niezwykły dar, że rozpoznawał, który z, z jego współbraci jest pod wpływem złego ducha. No i kiedy rzeczywiście zorientował się albo miał taką wizję i widział, że jakiś brat pozostaje pod wpływem złego ducha, oczywiście od razu startował do walki, żeby tego brata uratować. Co robił, <laughs> żeby ratować braci? O tym w dzisiejszym Słowie na dobranoc, a ponieważ dzisiaj czwartek, więc oczywiście spotkanie ze świętym Franciszkiem i czytamy kolejny fragment drugiej biografii świętego Franciszka napisanej przez Tomasza z Celano. Serdecznie zapraszam. W tym czasie, kiedy święty wrócił z zamorza, miał za towarzysza brata Leonarda z Asyżu. Zdarzyło się, że był zmęczony drogą i jako znużony jechał trochę na ośle.
Idący razem z nim towarzysz był też niemało strudzony i ulegając ludzkiemu odruchowi mówi sam do siebie: Nie byli kolegami w zabawie rodzice jego i moi, a przecież on jedzie, a ja pieszo prowadzę osła. Tak pomyślał, a oto zaraz święty schodzi z osła i mówi: Nie, bracie, nie wypada, żebym ja jechał, a tyś szedł pieszo, ponieważ w świecie byłeś ode mnie szlachetniej urodzony i możniejszy. Brat całkiem osłupiał i zmieszany ze wstydu zrozumiał, że święty go przejrzał. Upadł mu do nóg i ze łzami przyznał się do swej myśli oraz prosił o wybaczenie. Był inny brat, znamienity sławą wobec ludzi, a jeszcze znamienitszy łaską wobec Boga. Ale ów ojciec wszelkiej nienawiści, diabeł, pozazdrościł mu cnót. Przemyśliwa, jak podciąć drzewo sięgające już nieba i jak wyrwać mu z rąk koronę chwały. Krąży, przewraca, rozbija i wstrząsa jego wnętrzem, żeby tylko w jakiś sposób postawić bratu odpowiednią przeszkodę. Zatem pod pozorem większej doskonałości wzbudza w nim upodobanie do odosobnienia, żeby potem napaść na samotnego i tak szybciej go zaatakować. I aby, gdy osamotniony upadnie, nie miał nikogo, kto by go podniósł. Wnet odłączył się od zakonu braci i poszedł przez świat jako pielgrzym i gość. Tunikę habitu przerobił na krótką tunikę, nosił kaptur nieprzyszyty do tuniki i tak szedł przez świat, we wszystkim sam siebie mając za nic. Ale gdy tak szedł, wydarzyło się, że wkrótce opuściła go pociecha boska, a pochwyciła burza pokus. Wody wtargnęły mu do duszy. Osaczony od wewnątrz i z zewnątrz, kroczył jak ptak, co spieszy do sidła. Już, już znajdował się na brzegu przepaści, kiedy miłosierne oko ojcowskiej opatrzności wejrzało na nieszczęśnika. Dręczony wyrzutami sumienia wszedł w siebie, tak mówiąc: Wróć, o nieszczęsny, do zakonu, ponieważ tam jest twoje zbawienie. Nie zwleka. Natychmiast wstaje i spieszy na kolana matki. Kiedy zaś przybył do braci w Sienie, był tam święty Franciszek. Zaprawdę dziwne. Święty, gdy tylko go ujrzał, uciekł od niego i pośpiesznie zamknął się w celi. Poruszeni tym bracia wypytywali o przyczynę tej ucieczki. Święty im wyjaśnił.
Dlaczego dziwicie się ucieczce, a nie zastanawiacie się nad przyczyną? Uciekłem się do modlitwy po obronę, żeby uwolnić błądzącego brata. Zobaczyłem w tym synu coś, co mi się słusznie nie podobało, ale już z łaski Chrystusa ustąpiło wszelkie złudzenie. Brat rzucił się na kolana i ze wstydem uznał się winnym. A święty rzekł doń: Bracie, niech ci Pan odpuści, ale strzeż się na przyszłość, abyś pod pozorem świętości nie odłączał się od swego zakonu i braci. Wspomniany brat stał się potem zwolennikiem wspólnoty i życia w zgromadzeniu. Najbardziej lubił te klasztory, w których bardziej niż w innych kwitła zakonna obserwancja. W Radzie Sprawiedliwych i na zgromadzeniu wielkie są dzieła Pana. W nim udręczeni mają oparcie, powaleni powstają, ociężali znajdują bodźce. W nim żelazo ostrzy się o żelazo. Brat wsparty przez brata stoi jak mocne miasto. A chociaż z powodu rzeszy świeckiej nie możesz widzieć Jezusa, to jednak umożliwia ci to anielska rzesza niebian. Tylko nie uciekaj, a jako wierny aż do śmierci otrzymasz wieniec życia. Niedługo potem przydarzyło się coś bardzo podobnego komuś innemu. Pewien brat nie podporządkował się wikariuszowi świętego, ale szedł za innym bratem jako za swoim mistrzem. Wtedy święty, który właśnie tam się znalazł, przez gońca wysłał mu upomnienie. Ten natychmiast upadł do nóg wikariuszowi i zaniechawszy poprzedniego nauczyciela, poddał się temu, którego święty ustanowił mu jako przełożonego. A święty westchnął głęboko i rzekł do swego towarzysza, którego posłał był jako gońca: Bracie, widziałem, że diabeł siedział na grzbiecie nieposłusznego brata i trzymał go za szyję. Pod takim jeźdźcem wzgardził wędzidłem posłuszeństwa i chodził na jego cuglach. A kiedy prosiłem Pana za tym bratem, zaraz demon ze wstydem go opuścił. Taką to mąż ten odznaczał się bystrością wejrzenia, mając oczy słabe do tego, co cielesne, a przenikliwe do tego, co duchowe. A czy to dziwne, że ten, kto nie chce nieść Pana majestatu, ugina się pod ciężarem obrzydliwego tobołu?
Wiesz, nie ma nic pośredniego. Albo poniesiesz mały ciężar, który bardziej ciebie poniesie niż ty jego, albo przygniecie cię niegodziwość, jak kamień młyński uwieszony u szyi, cięższy od bryły ołowiu. Pogromca szatana, tak o świętym Franciszku modlimy się w litanii ku jego czci. Franciszek uwalniał swoich braci od wpływu złego ducha i zobaczcie, że robi, robił to w bardzo oczywisty sposób, czyli uciekał się na modlitwę. Kiedy widział, że coś jest nie tak, od razu uciekał się do modlitwy, żeby ratować swojego brata. Z szatanem nie dyskutował. On go po prostu mocą Jezusa Chrystusa z tego brata wypędzał. I jest coś bardzo ważnego i bardzo charakterystycznego w obu postaciach, w, w postawie obu tych braci, a mianowicie to, że uznali swoją winę. Zarówno ten brat, który odłączył się od wspólnoty, jak i ten, który nie chciał posłuchać następcy czy zastępcy świętego Franciszka, obaj oni uznali się winnymi. Właściwie pokora jest tym lekarstwem, który uwalnia duszę od zdiablenia. Pokora, która jest zgodą na to, żeby Bóg prowadził mnie przez życie. Zresztą święty Franciszek tutaj bardzo to, znaczy Franciszek to, to Tomasz z Celano o tym pisze. Wierzę, że nie ma nic pośredniego. Albo posiądziesz mały ciężar, który bardziej ciebie poniesie niż ty jego, czyli to jest ciężar posłuszeństwa woli Bożej, ciężar Bożego, Bożych przykazań, ciężar też w pewnym sensie wspólnoty, życia we wspólnocie. Zresztą ten pierwszy brat, który opuścił życie wspólnotowe, tego właśnie doświadczył, że, że bez wspólnoty jest, jest narażony na ataki złego ducha, a wspólnota jednak pomaga. No, albo jeżeli nie chcesz tego ciężaru, Jezus mówi, bierzcie swoje jarzmo, bierzcie moje jarzmo na siebie, bierzcie moje jarzmo na siebie, bierzcie swój krzyż, a bierzcie moje jarzmo na siebie. Jeżeli nie chcę brać tego jarzma, to przy, przygniecie cię niegodziwość, jak kamień młyński uwieszony u szyi, cięższy od bryły ołowiu. Ale coś jeszcze ciekawego tutaj Tomasz napisał, właśnie odnośnie tego brata, który wolał wypełniać wolę swoją niż wolę przełożonych. I kiedy, kiedy Franciszek ujrzał, że na plecach tego brata siedzi diabeł, powiedział coś takiego: pod takim jeźdźcem wzgardził wędzidłem posłuszeństwa i chodził na jego cuglach, czyli na cuglach złego ducha. Ale kiedy prosiłem Pana za tym bratem, zaraz demon ze wstydem go opuścił. Pogromca szatana. Myślę, że Warto przywoływać wstawiennictwa świętego Franciszka w takich sytuacjach, kiedy wiemy, że ktoś przez złego ducha jest dotknięty. Jeszcze raz powiem to, co, o czym wspomniałem na początku, to, co powiedziałem na początku. Nam się święty Franciszek najczęściej kojarzy właśnie z ekologią, z przyrodą, z miłością, z pokojem, z dobrem. Jeszcze, jeszcze kto troszeczkę głębiej zna duchowość franciszkańską, będzie mówił o, o, o żłóbku, o Greccio, o Kalwarii, a tutaj widzimy wyraźnie świętego Franciszka jako tego, który jest pogromcą szatana. Warto go w takich trudnych sytuacjach przyzywać jako tego, który będzie się za nami wstawiał, który będzie uwalniał innych od zdiablenia, który przez swoją świętość będzie zawstydzał złego ducha i wypędzał go z życia może naszego, może naszych najbliższych. Sami najlepiej o tym wiecie. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przyzywając wstawiennictwa świętego Franciszka, przeciwstawcie się jemu. A kto by chciał się jeszcze pomodlić, to oczywiście zapraszam wieczorem, od razu po słowie na dobranoc, modlitwa na zakończenie dnia. Z Panem Bogiem, pokój, dobro.